Człowiek, no chłopak prosto, przecież z takiej no biednej wioski, że potrafił ruszyć całą Polskę. Głęboka, głęboka wiara, że skoro już jest tym księdzem, to on jest dla innych, a, a nie dla siebie. I to, I to było wiele takich przypadków, że przychodzili ludzie zupełnie, no tak prosto z ulicy i, i zawsze tam znaleźli jakieś wsparcie, jakieś yy, czy, czy, czy ubranie, czy, czy, czy jakieś pieniądze. No, no w każdym razie zawsze, zawsze była troska o tego drugiego człowieka. On tam to, to gdzieś tak, tak na, na boku, to już jak, jak już, już wszyscy mu dali spokój, to on może wtedy miał chwilę odpoczynku. Chował się wtedy tam w tym swoim pokoiku za, za regał, gdzie miał tam tapczan i, i jak miał chwilę odpoczynku, to, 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 to było dobrze, ale z tym odpoczynkiem to też, bo no to szybko jego sława się rozeszła i sława tych mszy. To był w zasadzie kawałek wolnej Polski, no powiedzmy sobie tak szczerze. I wszyscy, kto mógł, kogo to ciągnęło tutaj, no to, to do tego księdza Jerzego chociaż koło niego stanąć, dotknąć do tej sutanny, bo on już bardzo szybko stał się takim no, no, no wodzem tego wszystkiego. Wszystko robił, żeby jego kosztem nikt, nikt nie ucierpiał, bo zawsze tak starał się brać na siebie tą całą odpowiedzialność za wszystko.